Dzień dobry moi drodzy, Olga Gettler z tej strony. Ja jestem kliniczną hipnoterapeutką i tym się głównie zajmuję zawodowo. Sesje jeden na jeden, poufne sesje, sesje, które wykonuję online, które umożliwiają wielu osobom z, w takim bezpiecznym środowisku, w przestrzeni online udać się po pomoc. I to jest ważne, bo um, nie każdy chce, szczególnie jak jest w takiej miejscowości, gdzie się wszyscy znają, nie każdy chce pójść do terapeuty czy do psychologa po pomoc, właśnie ze względów na poufność. A ja dzięki temu, że pracuję całkowicie online, daję to moim klientom. Ale nie o tym dzisiaj. A dzisiaj live pod tytułem Wszystko zaczyna się z serca. Wszystko zaczyna się z serca i ja taką mam filozofię życia i moje działania się tak właśnie opierają o działaniu z serca i do tego też zachęcam moich klientów i osoby, które szukają siebie, osoby, które mają takie wrażenie, że coś więcej na nich czeka, że szukają czegoś więcej, że taka, ta, ta, takie spełnianie siebie tylko z głowy, że to nie zawsze jest wystarczające, że czasami po prostu szukamy czegoś więcej, chcemy czegoś więcej, im bardziej się rozwijamy, tym bardziej szukamy właśnie tego, co chcemy robić z serca, nie tego, co wypada robić, nie tego, co nam przyszło robić, bo się tego wyuczyliśmy, tylko co chcemy robić z serca. I to nie jest zawsze łatwa droga, absolutnie żadna droga nie jest łatwa, ale ta droga jest na pewno spełniająca i ta droga niesie ze sobą wiele darów, wiele prezentów, wiele cudownych relacji. Więc właśnie o tej pasji, o autentyczności i o wartościach. Moją pasją jest wspieranie innych w powrocie do równowagi, czy to właśnie psychicznej, czy zdrowotnej, czy po prostu do siebie, do środka, do tego swojego korzenia, do tej swojej misji, z którą przyszliśmy tutaj na świat, tej misji tutaj z serducha, a nie z głowy. To jest moja pasja, tym się zajmuję, mimo że mm, moje wykształcenie jest takie, że byłam na pedagogice, na resocjalizacji, to, to, to było moje marzenie. Z tej resocjalizacji stwierdziłam, że kurczę, za ciężkie mi to jest, było wtedy na te młode lata, więc poszłam w P R, Public Relation, w placówkach właśnie pedagogicznych. Z, te, z tego zrobiłam licencjat, później poszłam na magistra, na ekonomię, na zarządzanie firmą, więc jakby cały czas ta głowa i serce, głowa i serce, cały czas one gdzieś tam po prostu mocno dawały się w znaki. Głowa mówiła: idź, rób coś, co ci da pieniądze, co jest bezpieczne, coś, co da ci dobrą pracę, a serce mówiło, hmm, pomagać innym. Więc pewnie zna